Szefie? O, nie teraz Sam, poczekaj. Ale na chwilkę tylko. O godzinie 16 zostanie do was wysłany sportowiec. Co? Jaki sportowiec? Szefie, co ty tam mówisz? Właśnie czytałem komunikat. Co? Sam, dostaliśmy wiadomość, że odwiedzi nas jakiś sportowiec. O, okej. I co dalej? A skąd ja mogę wiedzieć? I raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Halo! Otwierajcie bramę! Dzień dobry panu. Zapraszam was na zewnątrz. Okej, a co będziemy robić? No chyba od waszego szefostwa dostaliście wiadomość, prawda? Tak, tylko za wiele nie pisało. Pisało tylko, że odwiedzi nas jakiś sportowiec, czyli chyba to jest pan, prawda? Tak, to ja. Dostałem zadanie, aby was troszkę wysportować. Wysport co? Wysportować, szefie. Wiem sam i to właśnie mi się nie podoba. No już, leniuszki, chodźcie tutaj do mnie. Czas na lekki trening. Ale my żadnego treningu nie potrzebujemy. Och, wydaje mi się co innego. Potrzebujecie, każdy potrzebuje troszkę sportu. I już 10 pompek na rozgrzewkę. I raz, dwa, trzy, cztery. Ja nawet jednej nie potrafię zrobić. Okej, wstawajcie. I co teraz? No chciałem, żebyście się 5 kilometrów przebiegli, ale wy nawet nie potraficie zrobić jednej pompki. To wy nawet kilometra nie przebiegniecie. No nie. No dobrze, spróbujemy coś innego. Stańcie pod bramą. Wyciągnijcie ręce. Teraz będę wam rzucał piłkę i musicie ją złapać. O, to będzie proste. Gotowi? Tak, gotowi, rzucaj. Okej, na 3 rzucam. Raz, dwa, trzy. O, to wy nawet łapać piłki nie umiecie. Rzuć jeszcze raz. Co ja z wami zrobię? Och, nie wiem. Dobra, następne ćwiczenie. Wie pan co? My już mamy dosyć. Chodź Sam. Żegnamy pana. Trening zakończony. Proszę odejść. Dobrze, jak chcecie. Do widzenia.
Zobacz, szefie, zapomniał piłkę. O, super, dawaj Sam, porzucamy sobie. Okej, łap Sam. O. Och, przepraszam, Sam, nie chciałem, żebyś się przewrócił. Ach, szefie, ja się nie przewróciłem. Ja chciałem robić pompki. O, i raz, i dwa, i trzy. <laughs> Jesteś sportowcem, o!